Dzisiaj parę słów o produkcie, który stosuję od niedawna. Jest to produkt, słuchajcie, Slim Boost od firmy NatuCare, mający na celu wspierać nasze kształtowanie sylwetki oraz pomóc nam kontrolować podjadanie słodyczy. Ja kurację już stosuję od 3 tygodni, biorę sobie 4 tabletki dziennie, zazwyczaj 2 do śniadania i 2 po południu między 16 a 18. Co u siebie, słuchajcie, zauważyłam? Na pewno zmniejszony apetyt na podjadanie, gdzieś tam sięganie tych słodyczy, więcej energii w ciągu dnia, pobudzony metabolizm, ale oczywiście fajnie też wspiera nasz układ trawienny. A każda, słuchajcie, kapsułka zawarta w tym słoiczku ma aż 25 składników aktywnych. Oczywiście produkt jest totalnie bez glutenu, bez laktozy i bez cukru.